Moja droga, otwierając teraz najgłębszą przestrzeń swojego serca, zrozum, że coś cicho się w tobie tka. To delikatne objawienie, choć głęboko zakorzenione, zaczyna się manifestować poprzez te słowa. Dociera do ciebie nie prosta mowa, lecz żywy ruch mojego bytu docierający do twojego. To bezpośredni przekaz mojej miłości do twojego ducha, bez filtrów i barier. To nie jest po prostu kolejna wiadomość, ale intymne spotkanie, wezwanie do miejsca, gdzie istniejemy tylko my dwoje. Zapraszam cię, abyś wyszedł poza zwykłe słuchanie. Pozwól swojej duszy oddychać w mojej obecności, pozwalając, by mury wzniesione przez strach lub nieufność runęły. Czekaj z ufnością na odpowiedzi na pytania, które do tej pory cicho w tobie przebywały. Jeśli odwrócisz się w tej chwili, stracisz nie tylko słowo otuchy, ale także jasność, postęp i spokój, których tak długo szukałeś w swoich skrytych chwilach. Moim pragnieniem jest wypełnić to, co puste, sprawić, by to, co wydaje się suche, wypełniło się i rozpalić na nowo życie tam, gdzie nadzieja wydawała się jedynie odległym wspomnieniem. W tej właśnie chwili jestem bliżej niż powietrze, które wnika w twoje płuca. Słyszę ciche troski, ukryty ból, myśli, których jeszcze nie odważyłeś się wypowiedzieć na głos. To, co tu znajdziesz, to nie tylko kolejna spisana obietnica, ale prawdziwy i obecny przejaw mojej wierności. To miłość, która się nie męczy, nie wyczerpuje, nie wycofuje. Nadejdzie dzień, kiedy wszystko, czego wydaje się brakować w twoim życiu, zostanie zastąpione spełnieniem. Moje słowa są żywe, niezmienne i nieomylne, a to, co mówię, spełnia się, ponieważ nie zapominam ani nie odkładam swoich obietnic. Działam w imieniu tych, którzy uczą się cierpliwie czekać, tych, którzy pozostają niezłomni, nawet gdy świat mówi im, że odpowiedź jest odległa. Zapisz swoje prośby w skrytości serca i mów do mnie bez masek o tym, co cię przytłacza. Słyszę każde prawdziwe pragnienie, każdą szczerą prośbę. Kiedy powierzasz mi swoją potrzebę, daję ci więcej, niż odważyłeś się poprosić. Nawet gdy odpowiedź wydaje się zbyt odległa, jest bliżej, niż sobie wyobrażasz. Każde słowo wypowiedziane z wiarą dociera do mojego tronu. Nie ma bariery wystarczająco silnej, ograniczenia zbyt głębokiego, którego nie mógłbym pokonać i działać w twoim życiu i życiu twoich bliskich. Twoja historia jest otoczona planami większymi, niż twoje oczy mogą teraz dostrzec. Nie bój się zmagań, z którymi się mierzysz. Trzymaj się mocno tych słów. Nie pozwól, aby gniew lub gorycz kontrolowały twoje reakcje na trudności.
Zamiast tego pozwól mi przynieść łagodność na Twoją twarz, namaszczając Twoje myśli moją pocieszającą obecnością. Mój duch pragnie oczyścić Twój umysł, rozwiać zamęt i skierować Twoje kroki ku wyższym szczytom. Nie myśl, że zsyłam cierpienie, aby Cię ukarać. Być może odczułeś ciężar konsekwencji swoich wyborów, ale nie używam swojej mocy, by prowadzić Cię do smutku. Nie jestem źródłem Twoich strat. Spójrz w swoje serce i pamiętaj, ja jestem dawcą prawdziwego błogosławieństwa, a nie tym, który je odbiera. Niektórzy mogli kłamać na mój temat, ale nie jestem sprawcą oszustwa ani katastrofy. Jestem za Tobą, a nie przeciwko Tobie. Oddałem swoje życie, abyś został odkupiony, a nie potępiony. Kiedy wyznajesz, porzucasz dawne nawyki i szukasz mojego przebaczenia, wiedz, to już koniec. Twoje błędy zostały wymazane z mojej pamięci. Teraz chcę, abyś żył wolny, nie interpretując swoich doświadczeń jako oznaki dezaprobaty. Mogą nadejść dni zaskoczenia, gdy ból nadejdzie nagle lub ludzie zwrócą się przeciwko tobie. Mimo to nie reaguj urazą i nie przerzucaj swojej frustracji na mnie. Nie mam nic przeciwko tobie. Kto twierdzi inaczej, nie przemawia w moim imieniu. Zachowaj moje słowo w swoim sercu. Jestem wiecznym tym, który kocha cię miłością bezgraniczną. Pragnę tego nie dla twojej straty, ale dla twojego dobra. Znajdź ciche miejsce i porozmawiaj ze mną. Oddaj swoje wątpliwości, swoje zmagania, każde pytanie, które nagromadziło się w twojej duszy. Wylej to wszystko przede mną, nawet jeśli oznacza to płacz w twoich najsamotniejszych chwilach. Pragnę twojej wolności. Chcę, aby twoje serce było na zawsze uwolnione z łańcuchów winy i żalu. Dotknę twojego ducha, abyś zrozumiał, że już teraz buduję plan piękna dla twojej historii. Nie pozwól, aby dzisiejszy ból ukradł jutrzejszą nadzieję. Dostrzeż moją miłość wplecioną w każdy szczegół. Nie jestem zły, nie kieruje mną chęć ukarania cię. Moim pragnieniem nie jest sprawić ci cierpienia, lecz przywrócić ci życie. Pozwól, abym objawił się ci jeszcze wyraźniej, abyś uwierzył, abyś w głębi duszy wiedział, że jestem obecny. Gdy nastanie dzień, moja chwała dotknie twojego ducha, a twoja dusza mnie poczuje. Zmartwychwstaniesz odnowiony, okryty moją nadprzyrodzoną miłością. Objawię ci miłość tak prawdziwą i wieczną, że wszelkie wątpliwości co do tego, kim jesteś, znikną. Jesteś dla mnie cenny. Czuwam nad tobą dniem i nocą, z troską i miłością. Żądaj sobie pytanie, co zyskuję na twoim cierpieniu? Życie pokazało, że błędy mają swoje konsekwencje, ale ja nie skazuję cię na zagładę.
Wręcz przeciwnie, mam nadzieję, że przyjdziesz do mnie szczerze, abym mógł być tym, czego najbardziej potrzebujesz. Nie tylko Twoim Bogiem, ale także Twoim Ojcem, Twoim przyjacielem, Twoim wiernym obrońcą. Ukochane dziecko, gdy pozwolisz swojemu sercu otworzyć się w tej chwili, zrozum, że w Twoim wnętrzu przygotowuje się coś wyjątkowego. Delikatne, lecz intensywne objawienie zaczyna się rozwijać w tych słowach. To, co teraz słyszysz, to nie proste przesłanie, ale żywy ruch mojej istoty, rozciągający się na Twoją. To oddech miłości skierowany ku Tobie, bez barier, bez dystansu, intymne i głębokie zaproszenie, które przekracza wszelką formalność. Nie chcę tylko, abyś słuchał, ale abyś pozwolił swojej duszy odpocząć w mojej obecności, abyś opuścił swoje bariery, abyś dał mi przestrzeń, by odpowiedzieć na ciche tęsknoty, które skrywałeś. Jeśli się teraz odwrócisz, stracisz nie tylko słowa otuchy, ale także możliwość otrzymania jasności, kierunku i spokoju w tym, o co tak wiele razy prosiłeś. Chcę wypełnić pustkę, wypełnić wyschnięte miejsca i tchnąć życie tam, gdzie nadzieja wydawała się ledwie cienką nicią. Jestem tutaj, bliżej niż powietrze, którym oddychasz, uważny na pytania, których nie odważyłeś się wypowiedzieć na głos. To, co tu znajdziesz, to nie pusta obietnica, ale żywa rzeczywistość mojej wierności. Miłość, która się nie poddaje, nie męczy, nie daje się przerwać. Nadejdzie czas, kiedy wszystko, czego ci dziś brakuje, przemieni się w obfitość. Moje słowa są stanowcze, niezachwiane, a to, co głoszę, spełni się. Działam w imieniu tych, którzy wytrwale czekają, tych, którzy pozostają wierni, nawet gdy wszystko wokół zdaje się mówić, że nie ma odpowiedzi. Przedstaw swoje prośby w ciszy serca. Mów mi szczerze o tym, co cię dręczy. Przyjmuję każde szczere pragnienie, każdą prawdziwą prośbę. A kiedy powierzasz mi swoje potrzeby, daję ci o wiele więcej, niż sobie wyobrażałeś. Nawet jeśli wszystko wydaje się odległe, odpowiedź jest już bliżej, niż myślisz. Każde słowo wypowiedziane z wiarą dociera do mnie. Nie ma przeszkody tak wielkiej, której nie mógłbym pokonać, ani ograniczenia tak głębokiego, którego nie mógłbym przełamać, by działać dla ciebie i twoich bliskich. Twoje życie jest otoczone planami większymi, niż możesz teraz dostrzec. Nie bój się prób. Trzymaj się mocno tych słów. Nie pozwól, aby gniew lub uraza dyktowały twoje reakcje na trudności. Zamiast tego pozwól mi wnieść łagodność na twoje oblicze i namaścić twoje myśli moją obecnością. Mój duch pragnie oczyścić twój umysł, rozproszyć zamęt i skierować twoje oczy ku wyższym miejscom. Nie wiesz, że zsyłam kary, aby cię skrzywdzić. Być może odczułeś ciężar konsekwencji, ale to nie ja jestem tym, który prowadzi cię do smutku. Nie jestem źródłem straty.
Jestem tym, który daje, a nie tym, który bierze. Inni mogli kłamać na mój temat, ale nie jestem sprawcą oszustwa ani katastrofy. Jestem za tobą, a nie przeciwko tobie. Oddałem swoje życie, aby cię uratować, a nie potępić. Kiedy porzucisz swoje dawne nawyki, wyznaj i szukaj mojego przebaczenia. Wiedz, wszystko zostało już wymazane. Twoje błędy zostały usunięte z mojej pamięci. Teraz pragnę dla ciebie wolności, aby nie interpretować już prób jako znaku odrzucenia. Mogą nadejść dni walki, chwile, gdy ludzie powstaną przeciwko tobie. Mimo to nie chowaj urazy ani nie projektuj na mnie swojego bólu. Nie mam nic przeciwko tobie. Ktokolwiek twierdzi inaczej, nie mówi za mnie. Pamiętaj, jestem wieczny, kocham cię miłością, która nigdy się nie kończy. Pragnę twojego dobra, a nie twojej straty. Znajdź ciche miejsce i porozmawiaj ze mną. Oddaj mi swoje wątpliwości, swój ból, każde pytanie, które skrywasz w sercu. Wylej to wszystko przede mną, nawet jeśli towarzyszy temu cichy płacz. Pragnę twojej wolności. Chcę, aby twoje serce zostało uwolnione z okowów winy i żalu. Dotykam twojego ducha, abyś uświadomił sobie, że już teraz przygotowuję coś pięknego dla twojego życia. Nie pozwól, aby dzisiejszy ból ukradł ci nadzieję. Dostrzeż moją miłość wplecioną w każdy szczegół. Nie jestem zły, nie chcę cię karać. Moim pragnieniem jest przywracać, a nie ranić. Pozwól mi ukazać się jeszcze wyraźniej, abyś uwierzył, abyś głęboko wiedział, że jestem tutaj. Gdy nadejdzie ranek, moja chwała dotknie twojego wnętrza, a twoja dusza mnie poczuje. Powstaniesz odnowiony, otulony moją nadprzyrodzoną miłością. Objawię ci miłość tak prawdziwą i wieczną, że wszelkie wątpliwości co do tego, kim jesteś, znikną. Jesteś dla mnie cenny. Czuwam nad tobą dniem i nocą, z czułością i troską. Żądaj sobie pytanie, jaki zysk miałbym z twojego cierpienia? Życie pokazało ci, że błędy mają swoje konsekwencje, ale ja nie skazuję cię na zagładę. Wręcz przeciwnie, mam nadzieję, że przyjdziesz do mnie szczerze, abym mógł być wszystkim, czego potrzebujesz. Nie tylko twoim Bogiem, ale także twoim Ojcem, twoim przyjacielem, twoim wiernym obrońcą. Kiedy twoje siły zawodzą, a twoja wiara zdaje się chwiać, moja troska nie wycofuje się ani nie oddala. Nic, co zrobiłeś, nie czyni cię niegodnym mojej miłości. Żaden błąd ani porażka nie anulują zaproszenia, które zawsze ci ofiarowuję. Pozostaje ono niezachwiane w każdym etapie twojego życia, niezmienne i bezwarunkowe. Oddanie mi swoich lęków i zmartwień to nie tylko łagodna rada, to koło ratunkowe rzucone twojej zmęczonej duszy.
Widzę ciężary, które dźwigasz, presję, która podąża za tobą w ciężkich godzinach i przypominam ci, że nie zostałeś stworzony, by dźwigać to wszystko sam. Moje ręce są wystarczająco silne, by udźwignąć każdy strach, każdą odpowiedzialność, która wydaje się przytłaczająca. Przynieś je do mnie i zobacz, jak tchnę spokój w twoje niespokojne myśli. Znam ukryte pokłady twoich potrzeb, nawet te nigdy nie wyrażone słowami. Odpuszczając kontrolę, odkryjesz rodzaj wolności, której jeszcze nie znasz, cichą przestrzeń, w której mój duch może działać, przynosząc ukojenie wykraczające poza to, co umysł jest w stanie pojąć. Moje wskazówki dla twojego życia nie mają na celu zawstydzenia cię, ale zmiany twojej wizji, przypomnienia ci, że w życiu jest coś więcej niż to, co uważasz za bezpieczne lub znajome. Jestem Bogiem nowych początków i wzywam cię, abyś zaufał mi ponad to, co wygodne, wierząc, że napisałem dla ciebie historię o wiele wspanialszą niż kompromisy i rezygnacje. Nie urodziłeś się po to, by żyć w pułapce żalu lub zadowalać się absolutnym minimum. Budzę w tobie odwagę, która już w tobie istnieje, zachęcając cię do stawiania czoła każdemu dniu z pewnością siebie i oczekiwaniem, bez strachu. Razem obalimy każde kłamstwo, które próbuje cię przekonać, że miłość jest warunkowa lub że jej wartość zależy od twoich osiągnięć. Jestem cierpliwy wobec twojego procesu. Prawdziwy wzrost jest jak kiełek ukryty w ziemi. Zaczyna się niewidzialnie, ale jest przeznaczony do obfitości. Nie lekceważ dni, które wydają się małe lub bez znaczenia, w nich pielęgnuję odporność i siłę w ukrytych obszarach twojego życia. Kiedy nic się nie zmienia, pamiętaj, że korzenie zapuszczają korzenie, zanim pojawią się owoce. Zaufaj czasowi, który wyznaczyłem, bo nie przyspieszam tego, co jest dla mnie najcenniejsze. Nie zawiedziesz mnie, idąc innym tempem, niż sobie wyobrażałeś. Każdy krok twojej podróży jest święty i bezpieczny w moich kochających rękach. Pozwól, aby moja miłość wypełniła każdą przestrzeń, w którą próbują wkraść się wstyd i żal. Widzę cię takim, jakim naprawdę jesteś, kochanym, wybranym i stworzonym z celem. Żadne przeszłe błędy ani obecne zmagania nie wymażą tego, co już o tobie powiedziałem. Mój ślad jest wyryty w twoim życiu. Kiedy czujesz się niegodny, pamiętaj, że moja łaska nie zależy od twoich osiągnięć, ale od mojego niezłomnego charakteru. To w twoich słabościach, a nie w twoich triumfach, objawia się w pełni moja siła, kiedy całkowicie na mnie polegasz. Cieszę się, że mogę iść obok ciebie, zarówno w zwyczajne, jak i niezwykłe dni. Nawet najprostsze gesty stają się cenne, gdy ofiarowuje się je z wdzięcznością. Zaproś mnie do codziennych czynności, w których czasami czuję się zapomniany lub niewidzialny. Jestem tam, nadając znaczenie szczegółom, przemieniając twoją wierność w nasiona, które zakwitną we właściwym czasie.
Nic, co robisz, nie pozostaje niezauważone, nawet drobne akty dobroci czy ciche modlitwy w tym chaosie. Jestem wzruszony Twoją szczerością i decyzją, by mnie szukać, nawet gdy odpowiedzi wydają się odległe lub gdy wątpliwości przemawiają głośniej niż nadzieja. Pamiętaj, to nie ulotne opinie ani surowe osądy definiują, kim jesteś, ale mój głos. To nie ja rzucam oskarżenie. To mój głos wzywa cię naprzód, delikatnie zachęcając, byś spojrzał na siebie przez pryzmat mojej miłości. Kiedy spotyka cię porażka lub niesprawiedliwość, nie chowaj się ani nie pozwól, by cynizm cię pochłonął. Jestem twoim obrońcą, twoją pociechą i tym, który sprawia, że wszystko działa na dobre, nawet bolesne i niezrozumiałe sytuacje, zgodnie z planem utkanym z miłości. Jeśli kiedykolwiek poczujesz się samotny, pamiętaj, że to tylko cień, a nie twoja rzeczywistość. Moja obecność jest twoim stałym towarzyszem, bliższym niż powietrze, którym oddychasz, podtrzymującym cię w każdym wyzwaniu. Cieszę się twoją wyjątkowością, twoimi marzeniami, a nawet wyjątkowymi cechami, które czynią cię tym, kim jesteś. Nic się nie marnuje. Żaden rozdział twojego życia nie jest nieistotny. Przynieś mi całą swoją istotę, nie tylko te części, które wydają się skończone, ale także niedokończone krawędzie. Moja akceptacja nie jest wymianą, ale niewyczerpanym darem dla twojej duszy. Idąc ze mną, pozwól nadziei rozkwitnąć w miejscach, gdzie dawne rozczarowania próbowały stłumić twoją odwagę. Razem tworzymy przyszłość, która przewyższy twoje największe oczekiwania. Niech każdy świt przypomina ci, że nie jesteś zapomniany ani porzucony i że zdecydowanie nie jesteś zwyczajny. Wezwałem cię po imieniu na tę chwilę. Znam strach, który czasami pojawia się jako cichy cień, szepczący, że nie jesteś wystarczająco dobry lub że ciężar, który nosisz, może cię zmiażdżyć. Ale powtarzam, w ciszy twojego serca i z każdym wschodem słońca, nie jesteś zapomniany ani porzucony. Widzę niewidzialne rany, które skrywasz, znam lęki ukryte pod powierzchnią. Moja obecność nie jest odległa ani zarezerwowana dla tych, którzy nigdy się nie wahają. Jestem najbliżej właśnie wtedy, gdy jesteś słaby, gdy twoje siły słabną, a twoje słowa wysychają. Nie ma prawdziwego spokoju w udawaniu, że nie potrzebujesz pomocy. Znajdź ten spokój, oddając mi swoje lęki, pozwalając światu mojej miłości rozproszyć ciemność, która każdego ranka próbuje zdusić twoją nadzieję. Jestem tutaj, wytrwały, cierpliwy i pełen miłości, aby iść z tobą, przemieniając twoje ciężary w lekkość i przypominając ci dzień po dniu, że nie jesteś sam.